Siema widzowie, siema, siema. Tam jest, pode mną jest tyle zombiaków. No właśnie. Ja uciekam z domu. Nieważne, co się stanie. Ja kurde. Jak ja go nienawidzę. On się spali? On się spali. On się spali? On się spali. Na jednym sercu przetrwałem, ludzie. A dzisiaj w ogóle robimy schody do nieba. I ja. No szybko uciekać. Zawijam się. A my kopiemy dirta do schodów i elo. Dobra widzowie, skopaliśmy dirta. I teraz pójdziemy sobie do domu, bo tam mamy więcej dirta. Ja sobie stak zebrałem, ale w domu mam więcej dirta, to będziemy sobie do nieba budować. No w sensie nie da się do nieba, ale jak najwyżej się w ogóle da. Ja mam tak około 3 staków, jak możecie zauważyć. A to myślę, to w ogóle sobie wywalimy. Tam gdzieś tam. Jezu, dobra. Ja biorę to całe. Mięso sobie dam do skrzynki. No i co? Idziemy kopać. Co ja mówię? Robić schody do nieba. Zrobimy sobie fortec dubką. Hop, hop, hop. Hop, hop. Hop, hop, hop. Ja takie schody buduję. Ja tak buduję schody w ogóle. Wygląda tak jak... A jak ja stąd spadnę. To taki przypał kurde będzie. Dobra, tu jeszcze się nie bije. Dobra, jest dobrze. Kurde, noc się robi. A nie przetrwam tej nocy, nie? Bo ja nie umiem. No przykład w komentarzach ile nie powiedziałem. A tak w ogóle myślę, że to jest ciekawa seria dla was na YouTubie.
Więc piszcie w komentarzach, a nowe serie też piszcie, bo my nie mamy już pomysłu. Robimy po prostu serie jakieś mamy. Mamy jeszcze tam badminton, nie. Przepraszam cię, widzu, ale usunęliśmy fragment. Mamy dużo takich rzeczy ogólnie. Mamy dużo takich rzeczy, na przykład badminton, jeżdżenie z Jaśkiem i Karolem na rowerze i na hulajnodze, więc też dobra, tu już nie będę skakał. Ja po prostu sobie tutaj ja! Nic się nie stanie z tym dirtem. I ja. Ale tutaj nam ostatnio w ogóle creeper wybuchł. Jak możecie zauważyć po zniszczonej kurze. Jak ja nienawidzę tu wpadać, gościu. Sorry, że tak się odzywam brzydko. Sorry po prostu widzowie. No bo będziemy mieli jednego dirta. Nie żarty. Wykorzystam go. O, w tym miejscu. Nie piszcie różnych dziwnych komentarzy, bo ja ich nie zrozumiem. Bo jestem małym nubem. A nie zero Minecrafta, to ja jestem nubem. Gdzieś tutaj spadłem, tak? Mój cały dirt. Tego dirta już straciłem. Na zawsze przypadł. Ja. Ja. Dobra. My sobie robimy dalej schody. A jestem ciekaw w ogóle, jaka jest maksymalna wysokość w Minecrafcie. W realu to... Ha, ha, ha. To nawet nie ma chyba. To jest około 100 miliard 656 kilometrów. Nie ma takiej liczby, bo ja to ja wygaduję. A ja myślałem, że ten dirt wolniej będzie się zużywał. A już tak szybko to jest dla mnie podziw. Tak szybko się zużywa dirt. Wiem, że wolniej mu pójdzie. A jak te schody do nieba mają wyjść, to ja muszę się na serio postarać.
Bo ja chcę, żeby te schody do nieba wyszły. Nie? Ej, ale te dźwięki w ogóle są straszne. Napiszcie w komentarzach, za kogo dźwięki z Minecrafta są creepy. To już wiem, że mówiliśmy na jednym odcinku, jeśli mnie śledzicie, że wiecie, już to mówiłem, ale ja lubię się powtarzać. Ej, ten dirt tak szybko leci? Ja myślałem, że... Nie, ja myślę... Gdzie ja wchodzę? Już mam jeden stack dirta. A tyle zrobiłem. To są 3 staki? To zaraz chyba go dokopię. Podbudujemy się jeszcze tym stakiem. <laughs> Ja mógłbym zrobić najwyższą wieżę. Do nieba, nie tylko schody. Ej, ale już niedużo mamy do słońca, tak powiem. Jak tak patrzę w górę. Na chmury się dostaniemy. I to w tym odcinku. Ej, patrzcie, jak to już w ogóle wysoko jest. A niebo w ogóle... Niebo w Minecrafcie jest w ogóle niskie. Tak mi się wydaje, może jest wysokie, 2 kilometry. Ale się na pewno w tym odcinku nie podbudujemy na 2 kilometry. Na mniej na pewno. Ja mam taką technikę budowania w ogóle schodów. Nie no, ja się boję, bo te schody są już ogromne. Tyle używam na jeden schodek dirta. Nie, ja myślałem, że on się wolniej będzie zużywał. Tak w ogóle Minecraft ma dziwną fizykę. Nie powiem, że nie. Ja uciekam z domu. Nara, widzu! A tak w ogóle zostawcie suba pod tym kanałem. Lecimy po 50. Ja już mam piosenkę przygotowaną na 50 w ogóle. I ja się cieszę, jak zostawicie suba. Dla was to jest jedno kliknięcie, dosłownie. A dla mnie to jest przyszłość. Przyszłość, widzowie, to jest dla mnie. Ale nasze schody już prawie się dorastają. <laughs> Nie, mi to nie starczy 12. Ludzie, mi nie starczy 12. A jeden.
Nie, ja widzowie idę skopać dirta po prostu. Dobra, widzowie, skopałem stack dirta. I ja myślę, że ten dirt to jakoś wejdzie. Nie? Jak on nie... <gasps> Ja dla was coś przygotowałem też. W następnym odcinku też. Tu mi się zmazała ta, ale wiecie, co to znaczy. Zostaw lajka, widzu. Nie. Dla mnie to jest przyszłość, jak już mówiłem. Na serio, dla mnie taki jeden sub to jest bardzo dużo. Dla was to jest jedno kliknięcie. Wiem, że już to, że się powtarzam, ale po prostu wiecie. Chcę, żebyście to jednak zostawili. Ja. Ej, już do nieba mamy niedaleko. Ja lubię schody do nieba. Tak jak mówiłem na poprzednim odcinku. Karl mówi, żeby nie robił, ale jestem wariatem, więc robię. Ale myślę, że tak wystarczy. Ja już nie jestem pewny, bo już mam prawie tylko 40. O, teraz wybił. O, teraz wybił. Mam tylko 40. No nie. Ej, ale patrzcie, jak te schody wyglądają. Ja zaraz do nieba pójdę, nie? Na chmurze jakiejś usiądę chyba. Ale w ogóle w Minecrafcie da się siadać na takich chmurach, bo ja nie wiem. Napiszcie w komentarzach. Macie dzisiaj dużo do pisania w komentarzach. Stachu. <gasps> Szczególnie witam Stacha na tym odcinku. Obiecał mi, że pogląda ten odcinek. To jest mój kolega. No i z klasy to jest mój kolega. I on mi obiecał, że ogląda ten odcinek po prostu. Tak. Ludzie, ja już idę spać. Nie, nie no, to jest normalne, że w nocy idzie się spać. Nawet w realu. Ale w Minecrafcie to jest nie... No i właśnie dlatego nie lubię creeperów. A jak ci wejdzie do domu, to już masz przerobane. Ja nie wiem, czy drzwi zostawię. Dobra, miejmy nadzieję, że tak. Widzu, już kończymy. Na razie.